Dzień dobry, dzień dobry, witam w kurniku Kazika w piątek, piąteczek, piątunio. Jest to pierwszy odcinek w tym roku, w którym mogę powąchać bez. A wy możecie zrobić to ze mną, ale zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy, że ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz będę przenosił kwokę z pisklętami na wybieg do kurczaków. Będę ją tam przenosił, ponieważ, ponieważ kurczaki mają już kilka dni, zaczynają być ruchliwe, zaczyna się ruch. Kwoka też widzę, że krząta się już w kurniczku, rozgrzebuje w poszukiwaniu jedzenia i tak naprawdę tym rozgrzebywaniem to jedzenie zasypuje. Zasypuje jedzenie, zasypuje picie, tak więc więcej szkody, a mniej pożytku. Dlatego kwoka trafi na wybieg do kurczaków. Od dziś będzie mieszkała na tym wybiegu, gdzie są kurczaki. Już przygotowałem, teraz ja mówię, nie przekrzykuj. Już przygotowałem budkę Haliny i ona, mam nadzieję, razem z kurczakami w tej budce zamieszka. Także teraz ją przeniosę. Nie wypuszczę jej tutaj na ten wybieg, a to z tego prostego powodu, że wysiałem trawę. Trawa jest wysiana. Zanim ona wykiełkuje, zanim wyrośnie, to na pewno minie kilka tygodni, a gdybym ją tutaj wypuścił razem z kurczakami, to robiłyby na tym wybiegu jesień średniowiecza. A nie po to się napracowałem, żeby moja praca poszła na marne. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale zniknęła górka, zniknęła ta hałda ziemi, która od pięciu lat była tutaj. Musiałem na nią patrzeć, bardzo mi się ona nie podobała, więc dużym nakładem pracy ziemia została stąd usunięta, przewieziona taczkami w inne miejsce, zagospodarowana w innym miejscu, a na tym wybiegu chciałbym, aby znowu się zazieleniło, tak aby późnym latem wypuścić tutaj kurki i aby znowu móc powiedzieć, że wypuszczam kury na zielony wybieg. Bo na tym zielonym wybiegu co prawda coś tam zaczyna odrastać. Nawet zobaczcie, Nawet trawa jakaś tam tutaj wyrosła, ale to są już naprawdę resztki, resztki tej trawy i gdyby nie to, że wysiałem ją na tym wybiegu, przewertykulowałem, przeorałem, wyrównałem, to myślę, że w tym sezonie tej trawy po prostu by tutaj nie było. W tym kurniku siedzi Halina. Halina, kiedy wyklują się kurczaki, zostanie przeniesiona do zielonego kurniczka na kilka dni, a kiedy jej kurczaki już troszeczkę podrosną, to ona również trafi na wybieg do, do kurczaków, do pozostałej całej reszty. Prawda, Halina? Buziak dla widzów? Co? Nie? No, pożyjemy, poczekamy na buziaki od Haliny mamy. Ale teraz już, teraz już idę po kwokę. Myślę, jak to zrobić. Myślę, jak to zrobić. Chyba najpierw przeniosę kwokę z kilkoma, z kilkoma pisklętami, a potem doniosę do niej resztę. Fakt jest taki, że temperatury nie mają być zbyt wysokie, ale wierzę, że kwoka ogrzeje kurczaki swoim ciepłem i że dadzą sobie radę. Dodatkowo, dodatkowo nad wybiegiem rozciągnąłem siatkę jeszcze taką, ponieważ przylatuje taki, tutaj taki ptak drapieżny, jakiś krogulec lub coś w tym stylu i próbuje polować na moje kurczaki. Ale dzięki tej siatce ma dość utrudnione to swoje polowanie i póki co jeszcze żadnego kurczaka nie upolował. No dobrze, moi drodzy, spróbuję teraz złapać kwokę. Ja wiem, nic, nic ci się nie stanie. Ojejku, no i co zrobiłaś? Po co tam otwierałaś? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zaraz dostaniesz. Nie bój się. Nie bój się, bo ja sam w strachu. Moi drodzy, to jest historyczna chwila, historyczny moment. Kwoka trafia na wybieg do kurczaków i tak naprawdę dzisiaj będziemy mogli zaobserwować, jak te małe pisklaczki zaczną poznawać świat tak naprawdę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No, idźcie. Jeszcze dwa przyniosę. Gdzie ta kwoka idzie? Dlaczego zostawiłaś swoje dzieci?
Jeszcze dwa. No zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że nie zaczną przechodzić gdzieś do niosek. Też będę to musiał odgrodzić, oddzielić, bo mam takie obawy, że jakaś nioska mogłaby porwać takiego małego pisklaczka i zrobić mu krzywdę. Tak więc już biorę siatkę i zaczynam grodzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tam jest szósty. Idź tutaj do rodzeństwa. Rachciach. Idźcie do mamy. No. Pokaż dzieciom. Pokaż dzieciom, gdzie jest jedzenie. A ja już, moi drodzy, idę po siatkę i tutaj spróbuję zagrodzić tak, aby one nie mogły przejść na tamten wybieg. O! Zobaczcie! Kwoka z małymi kurczakami zażywa kąpieli piaskowej. Dawno się nie kąpałaś w piasku. Oj, dawno, tak. Natomiast starszaki, fala młodej zbrodni, zgromadziły się wszystkie w tamtym narożniku kurnika. Ja teraz nałożę jedzenie. Zobaczymy, kto przyjdzie. Ten pierwszy, kto pierwszy, ten lepszy, jak to się mówi, proszę bardzo. Kazik nakłada już piątkową kolację. Tak, dla wszystkich wystarczy. Dla fali młodej zbrodni, dla kwoki i jej kurczaków też wystarczy. Wszyscy powinni się najeść. Chodź, chodź, chodź. Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie. Chodźcie, bo tata nakłada. Chodź. O. Jest jedna, jest druga. Jest trzeci. Chodź, chodź. Wołaj resztę. Chodźcie, bo później jak się kwoka dorwie. No chodźcie, chodźcie. Boicie się kwoki, co? Trochę się boicie. No nie ma się co bać. Chodź. Chodź, o. Mała Halinka już jest. Idziecie? Idziecie? No chodźcie, nie bójcie się. Nałożyłem wam. O. Część już się odważyła, część już przyszła. Inne nadbiegają. Kwoka też zadowolona. Zobaczymy, jak to będzie wieczorem. Chociaż muszę powiedzieć, że odkąd kurczaki przebywają na tym wybiegu, to jeszcze ani raz nie weszły samodzielnie do kurnika. Każdego wieczora muszę je wyłapywać. Co prawda z tym wyłapaniem ich nie ma jakiegoś wielkiego problemu, dlatego że ja czekam, aż się trochę ściemni.
One wówczas gromadzą się naj, najczęściej tam przy furtce, wszystkie razem i nie robią żadnego problemu, aby je wyłapać. Ale tak jak mówię, no póki co jeszcze się nie nauczyły wchodzić samodzielnie do kurnika. Zobaczymy, to znaczy ja zobaczę, a wam pewnie powiem w następnym odcinku, pewnie w poniedziałkowym, czy kwoka sama y, się zorientuje, że ma tutaj budkę, w której może spać, czy będę jej to musiał jakoś szczególnie pokazywać. He, bo nie sądzę, żeby z kurczakami, z tak małymi kurczakami weszła do kurnika. A nawet wolałbym, żeby do tego kurnika nie wchodziła, po to ma tą budkę, takim małym kurczaczkom będzie o wiele łatwiej wejść i będzie o wiele łatwiej wyjść. Natomiast, no cóż, jest już zaawansowane popołudnie. Ja sobie tutaj jeszcze chwilę posiedzę, popatrzę, jak one jedzą, a z wami się już pomalutku żegnam. W którymś z kolejnych odcinków na pewno znowu odwiedzimy pana mecenasa i lożę V I P-ów i promotorów, ale to jeszcze nie dzisiaj, choć są już, już zapewne osoby, które na taki odcinek czekają, ale muszą uzbroić się jeszcze w kilka dni cierpliwości. Także, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Życzę udanego weekendu widzom z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwinom na Antarktydzie. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.